Animacja. Staroświecki szyb windy na środku lasu. Z dołu wyjeżdża podświetlona kabina windy. Otwierają się drzwi. Napis. Windą do lasu, odcinek 7. Malina umiera. Dzień, las, dwie dziewczyny. Jedna Malina oparta o zwalony pień drzewa, druga, Jagoda, siedzi w kucki na pniu. Pień jest wielki i omszały.
Patrz tam, bielik.
Jagoda patrzy przez lornetkę.
Widzisz go?
Malina mruży oczy.
Gdzie?
No tam. Wyciągaj swój smartfon i rób fotę. Jak chcesz, mogę ci zrobić. O, a tam dzięcioł. Widzisz?
Jagoda patrzy przez lornetkę w różnych kierunkach. Malina rozgląda się. Twarz Maliny robi się smutna. Malina siada, opiera się o pień, opuszcza głowę. Jagoda pochyla się w jej kierunku.
Malinko, co ci jest?
A umieram, wiesz? To pewnie nasz ostatni wypad do puszczy.
O, serio?
Jagoda zeskakuje z pnia. Podchodzi do Maliny.
A skąd to wiesz?
Sama widzisz, że ty widzisz, a ja nie widzę. Tego bielika ja nie widziałam. Oczy mi odmawiają posłuszeństwa.
Malina, weź daj spokój. Po prostu go nie zauważyłaś.
Nie, Jagoda. Ja naprawdę umieram. Zobacz na moje oczy. Widzisz, ile zmarszczek? W wieku 16 lat. A jak tu wchodziłam, to mi tak szybko serce biło.
To normalne.
Nie, Jagoda, to nie jest normalne. Masz.
Daje Jagodzie smartfona.
Mi już nie będzie potrzebny. Zapisuję ci go w testamencie.
Chyba od tego świeżego powietrza coś ci się poprzestawiało w głowie?
No w głowie. Na głowie. Mam siwe włosy. Sama zobacz.
Malina rozgarnia włosy.
Tutaj, tutaj.
Nic nie widzę.
Widzisz? Ty też umierasz. Też już ci wysiada wzrok. Albo ja cię zaraziłam. Mówi ci Jagoda. Starość nie radość.
No młodość nie wieczność. Wszyscy się w końcu zestarzejemy i po prostu umrzemy. Weź wstań, Malina. Coś ci pokażę.
Obie wstają.
Widzisz ten las? On też umiera. Te drzewa może i nas przeżyją, ale kiedyś też po prostu umrą.
No ale drzew nic nie boli. Nie wypadają im włosy. Nie mają zmarszczek. Mogłabym być drzewem, wiesz? Sosną taką.
Drzewa starzeją się inaczej. Łamią się im gałęzie, a w końcu próchnieją.
Tak jak człowiek się starzeje, tak samo i las. I tak jak my potrzebujemy pomocy, tak samo i las. Dlatego leśnicy muszą czuwać nad lasem. Niektórym drzewom trzeba pomóc godnie odejść, a innym z kolei pomóc się narodzić. Stąd te nowe nasadzenia w lasach.
Dobra. Czyli i moje zmarszczki, i umierające drzewa to norma?
Dokładnie. Widzę, że główka pracuje, a to oznacza, że jeszcze długie życie przed tobą.
Tak? To zmieniam testament. Oddawaj telefon.
Animacja.
Las, podobnie jak człowiek, rodzi się, dorasta, dojrzewa, starzeje się i umiera. W miejscu starych drzew pojawiają się młode. W lesie nietkniętym ręką człowieka to naturalny proces rozciągnięty w czasie. W lasach gospodarczych wymiana pokoleń jest wspomagana ręką człowieka.
Czy możliwe jest pozostawienie lasów wyłącznie prawom natury? Czy potrafimy zrezygnować z wykorzystywania drewna na co dzień? To pomysły, które nigdy nie powinny się ziścić. Z całą pewnością powierzchnia lasów nie powinna się zmniejszać, a drewno powinno pozostawać w powszechnym użyciu. Gwarantem takiego rozwiązania jest zrównoważona gospodarka leśna, czyli taka, jaką mamy w Polsce.
Napisy końcowe. Wystąpiły Blanka Kęstowicz, Alicja Koga. Napis. Windą do lasu. Kampania edukacyjno-informacyjna o zrównoważonej gospodarce leśnej wraz z modernizacją infrastruktury Nadleśnictwa Oborniki, uwzględniającą potrzeby niepełnosprawnych.